Dzień dobry w czwartek, osiemnastego kwietnia, tu Business Update, poranne podsumowanie najważniejszych biznesowych informacji.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Podsumowanie rynków. W środę notowania odreagowały wtorkowe spadki, WIG dwadzieścia wzrósł o jeden i siedem dziesiątych procent, a WIG o jeden i cztery dziesiąte procent. Najmocniej wśród blue chipów rosły P K O B P, K G H M i Orlen. Najwięcej traciło Dino ponad dwa procent. Na szerokim rynku najwięcej zyskiwał oferujący produkty do fotowoltaiki M L System o prawie dziesięć procent. Zakończyła się słabość złotego. Dolar potaniał do czterech złotych i siedmiu groszy, a euro do czterech złotych i trzydziestu czterech groszy. Ropa taniała o trzy procent do osiemdziesięciu trzech dolarów za baryłkę W T I i osiemdziesięciu siedmiu za baryłkę Brent. Bitcoin taniał około pięć procent do blisko sześćdziesięciu tysięcy dolarów.
Gospodarka i makroekonomia.
Ministerstwo Klimatu i Środowiska zapowiedziało, że zamrożenie cen prądu będzie dotyczyło wszystkich gospodarstw domowych. Maksymalna cena energii elektrycznej wyniesie pięćset złotych za megawattogodzinę. Koszt bonu energetycznego i rekompensaty wyniesie około czterech miliardów dwustu milionów. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, odpowiadając na zapytanie Konfederacji, poinformowało, że w ramach rewizji K P O zamierza usunąć wpisany do tego planu przez rząd PiS podatek od pojazdów spalinowych, argumentując, że Zielony Ład ma być dla ludzi, a nie dla idei i jego wprowadzenie nie powinno być forsowane przez zakazy. Eurostat podał, że inflacja w Unii w marcu wyniosła dwa i sześć dziesiątych procent, rok wcześniej było to osiem przecinek trzy procent. Drugi dzień szczytu Unii Europejskiej upłynie pod znakiem omówienia raportu Enrico Letty, w którym postulowane są między innymi finansowanie wydatków na obronność z pomocą euroobligacji, wykorzystanie części środków pochodzących z pomocy publicznej na współfinansowanie inwestycji i integracja rynków finansowych.
Informacje biznesowe.
Przychody S K I wzrosły w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku o dziewiętnaście procent do trzech i pół miliarda złotych. Najwięcej rosła sprzedaż pakietów Lot plus Hotel, to ponad siedem procent. W swojej strategii do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku spółka zbuduje pozycję platformy podróży pierwszego wyboru na pakietach dynamicznych. Nawiąże także bliską współpracę z Ryanair. Pracownicy likwidowanego zakładu Levi Strauss w Płocku wysłali do zakładu w U S A pismo, w którym podkreślili, że oczekują wnikliwego przeanalizowania wszystkich możliwych wariantów wsparcia dla zwalnianych sześciuset pięćdziesięciu pracowników. W tym chodzi głównie o sprawiedliwe odprawy. Baumit, producent materiałów budowlanych, postawi fabrykę w Zimnej Wódce w katowickiej specjalnej strefie ekonomicznej. Koszt to sto milionów złotych. Zakład powstanie na cztery i pół hektara terenu i będzie produkował między innymi tynki, szpachle, farby, zaprawy i betony.
InPost uruchomił pierwsze paczkomaty w szpitalach. Planuje kolejne.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Ebor pożyczył grupie Polpharma sto czterdzieści sześć milionów euro, w tym na poziomie holdingu pięćdziesiąt pięć milionów i zakładom farmaceutycznym dziewięćdziesiąt jeden. To część finansowania udzielonego w ramach konsorcjum złożonego w sumie z ośmiu lokalnych instytucji finansowych. iTaxi pozyskało finansowanie dłużne od A C P Credit w wysokości pięciu milionów euro. Środki mogą zostać zwiększone do pięćdziesięciu milionów. Finansowanie ma zostać wykorzystane na akwizycję i dalsze skonsolidowanie rynku taksówkarskiego oraz ekoprojekty, donosi Puls Biznesu. Develia opublikowała nową strategię. Jej filarem jest zwiększenie budżetu na M and A oraz zakup gruntów do wysokości średniorocznej pięćset milionów złotych oraz zabudowanie Banku Ziemi na niemal szesnaście tysięcy lokali do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Właściciele duńskiego Saxo Banku badają możliwość jego sprzedaży. Wycena grupy może wynieść do dwóch miliardów stu milionów dolarów.
Prawo i podatki.
Polska zapłaci dwa miliardy trzysta milionów złotych tytułem unijnego podatku od plastiku niepoddanego recyklingowi. W ubiegłym roku była to kwota dwóch miliardów złotych. Plastic Tax obowiązuje w Unii od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Obecnie stawka podatku od plastiku wynosi osiemset euro za tonę niepoddanych recyklingowi odpadów opakowań z tworzyw sztucznych. Sprawa Getbacku to największa afera finansowa w dotychczasowej historii Polski, twierdzą członkowie Stowarzyszenia Obligatariuszy Getback. Wczoraj przekazali tak zwaną Białą Księgę afery przedstawicielom Ministerstwa Sprawiedliwości i Komisji Nadzoru Finansowego. Działacze stowarzyszenia domagają się wyjaśnienia sprawy, ponieważ od sześciu lat ponad dziewięć tysięcy poszkodowanych obligatariuszy spółki nie może odzyskać większości utraconych środków. Minister Funduszy i Polityki Regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz oświadczyła, że umowy zlecenia nie zostaną obciążone składkami Z U S od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ministerstwo odkłada w czasie ozusowanie tych umów, ponieważ na tę chwilę nie dysponuje pełną analizą skutków finansowych zamierzonej reformy. Ministerstwo podało, że reforma obejmie także umowy o dzieło. Resort zamierza te umowy objąć składkami emerytalno-rentowymi oraz wypadkowymi. Składka chorobowa będzie dobrowolna. Wyjaśniono, że zmiana będzie dotyczyć każdej zawartej umowy o dzieło, a nie tylko zawartej z własnym pracodawcą lub przez osoby poniżej dwudziestego szóstego roku życia. Z raportu U O K I K wynika, że rynek odpadów medycznych wymaga reformy. Aktualnie problem stanowi wzrost cen w przetargach organizowanych przez szpitale na usługę odbioru i unieszkodliwiania odpadów. U O K I K proponuje między innymi zniesienie regionalizacji w procesie unieszkodliwiania odpadów zakaźnych, które stanowią osiemdziesiąt pięć procent wszystkich odpadów szpitalnych. Zasada ta wymaga utylizacji odpadów medycznych na terenie województwa, w którym zostały wytworzone. W postępowaniu z pozwu zbiorowego przeciwko przedsiębiorcy konsumentów będą mogły reprezentować organizacje pozarządowe. Wynika z rządowego projektu nowelizacji ustawy o dochodzeniu roszczeń w postępowaniu grupowym.
Rząd złożył do Sejmu projekt ustawy w sprawie sygnalistów. Polska pozostaje spóźniona w implementacji unijnej dyrektywy w tej sprawie od ponad dwóch lat. Ministerstwo Rozwoju i Technologii proponuje w projekcie nowelizacji niektórych ustaw w celu deregulacji prawa gospodarczego i administracyjnego, aby czas trwania wszystkich kontroli u mikroprzedsiębiorców nie przekraczał sześciu dni w roku. Projekt nowelizacji prawa budowlanego nadaje urzędnikom gminnym prawo zakwestionowania trybu uproszczonego zgłoszenia budowy domku jednorodzinnego do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Gmina będzie mogła zakwestionować zgłoszenie w sytuacji, gdy dokumentacja budowy okaże się niekompletna albo gdy będzie z niej wynikać, że inwestycja nie kwalifikuje się do trybu uproszczonego zgłoszenia. Ministerstwo Sprawiedliwości planuje wprowadzić testament audiowizualny. Resort podjął pracę nad pakietem zmian dotyczących sporządzania testamentu. Projekt zakłada zaostrzenie przepisów dotyczących sporządzania testamentu ustnego oraz wprowadzenie nowości testamentu, który będzie polegał na sporządzeniu przez testatora nagrania, w którym rozporządzi swoim majątkiem na wypadek śmierci. Wykonanie nagrania nie będzie wymagało obecności świadków. W U S A orzekł, że odpłatne ustanowienie służebności przesyłu będzie obciążone V A T, jeżeli świadczący jest czynnym podatnikiem tego podatku i w takim charakterze dokona tej czynności. W innym wypadku umowa taka nie będzie podlegała pod podatek V A T. Kolejne orzeczenie w U S A. Otóż sąd stwierdził, że w przypadku, gdy dojdzie do likwidacji fundacji rodzinnej, wartość środków pieniężnych wniesionych przez fundatora pomniejsza wartość przekazywanego mu mienia, które podlega opodatkowaniu. Oznacza to, że wartość wkładu fundatora nie podlega opodatkowaniu. Komisja Europejska przyjęła powołanie unijnego organu do spraw etyki. Organ ten będzie przeprowadzał kontrolę w sprawach przestrzegania zasad dotyczących lobbingu. Jego decyzje nie będą miały jednak charakteru wiążącego. Brytyjska Izba Gmin zagłosowała za wprowadzeniem zakazu sprzedaży papierosów osobom urodzonym po pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego. Projekt ustawy został skierowany do dalszych prac w komisjach parlamentarnych, jednak z uwagi na układ sił w brytyjskim parlamencie wejście zakazu w życie wydaje się niemal pewne.
Dane i badania rynkowe.
O trzydzieści trzy procent rok do roku do dwustu sześćdziesięciu pięciu milionów złotych wzrosło zadłużenie firm z polskiej branży I T w ciągu ostatnich dwóch lat, informuje Rzeczpospolita. dziewięćdziesiąt pięć procent przedsiębiorstw z branży zwolniło w tym czasie część personelu. Pomimo pandemii liczba firm I T wzrosła o osiemdziesiąt siedem procent do stu dziewięćdziesięciu tysięcy względem okresu sprzed jej wybuchu. Włochy, Hiszpania i Grecja to najpopularniejsze kierunki turystyczne z Polski na tegoroczną majówkę, wynika z danych firmy, firmy Ryanair. O czternaście procent rok do roku do niemal pięciu milionów na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wzrosła liczba Polaków posiadających prywatne ubezpieczenia zdrowotne, poinformowała Polska Izba Ubezpieczeń. O dwadzieścia cztery procent rok do roku do niemal pięciu miliardów złotych ma zwiększyć swoją wartość w ciągu tego roku polski rynek przetwarzania danych w chmurze, prognozuje firma badawcza P M R.
O pięć procent spadła liczba wizyt w centrach handlowych w pierwszym kwartale tego roku, wynika z badania Proxy Cloud przeprowadzonego przez U C E Research. W tym samym czasie liczba odwiedzających spadła o jeden procent rok do roku. O około dwadzieścia procent wzrosnąć mają ceny przewozów taksówkami po zmianie prawa dotyczącego uprawnień do kierowania pojazdami, wynika z analizy Instytutu Finansów Publicznych i Pracodawców. Poprawa sytuacji smogowej w Europie to w siedemdziesięciu dziewięciu procentach efekt wymiany tysięcy tak zwanych kopciuchów, a w dwudziestu jeden procentach cieplejsza zima, wynika z badania Europejskiego Centrum Czystego Powietrza. Na pierwszym miejscu rankingu miast w Polsce dzięki likwidacji tysięcy kotłów węglowych znalazł się Rybnik. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszej prasówce. Można się na nią zapisać na business update kropka p l. Dziękujemy. Do usłyszenia.